Siema, z tej strony Mroowa, witam was, no właśnie w czym. Nie mam pojęcia, jak nazwę tą serię, więc jak na razie, no... Na razie zamilknę, ale no, jak widzicie, jestem w grze Neverwinter. Właściwie jestem w grze, to złe określenie, gram w Neverwinter. I tak, kiedyś już w to grałem, wbiłem 17 level łotrzykiem, ale tak naprawdę wszedłem do gry i dodali do niej tyle nowych zmian, że nie ogarnąłem, co się dzieje. Z tego co pamiętam, jak kiedyś w nią grałem, była całkiem spoko, pominę filmik. Była całkiem spoko, spodobała mi się, a właściwie zrezygnowałem z niej na właśnie rzecz GW, które moim zdaniem jest po prostu lepsze, aczkolwiek ta gra ma dużo plusów, bo jest free to play, a tak jak pewnie zresztą wiecie, teraz gry free to play naprawdę się rozrastają. Mamy tutaj do wyboru kilka ras, nie wiem, 7? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aż. O, to nawet więcej niż myślałem. No ale no spoko. Każda rasa się czymś charakteryzuje. Ja właściwie tak jest, nie wiem, czy to co stworzyć, też nie wiem, ile będzie trwała ta seria, bo nie chcę wbijać na pewno maksymalnego poziomu, no chyba że ta gra mnie niesamowicie wciągnie. Bardziej chciałbym wam ją pokazać, a sama seria nie wiem, czy właśnie będzie po prostu serią, w której będę pokazywał gry, które moim zdaniem zasługują na uznanie. I chociaż to, żeby w nie sobie pograć. Dobra. Wewnętrzny spokój. Co daje mi wewnętrzny spokój? Punkt akcji. Nie wiem, czym są punkty akcji, nie pamiętam. Punkt charyzmy. Okej, a co ma na przykład elf w takim razie? Aha. Też tak jak widzicie, gra jest spolszczona, także dla niektórych to też może być dosyć duży plus. To też jest rasa, którą ja grałem, to była jeszcze zablokowana. Chyba bym był za standardowym człowiekiem, jednak o, ma takie neutralne bonusy. Bym sobie chciał zrobić tym razem jakiegoś maga, chociaż wtedy elf pasuje niby. Ten szczególnie wysoki. Dobra, to jolo, zrobimy wysokiego elfa, kobietę. Nie wiem, jakoś właściwie nie wiem dlaczego, to jest kurwa magia mojego mózgu. Zawsze mi się lepiej grało kobietami, nie wiem dlaczego, za chuja.
A to jest jeszcze niedostępne, a to ciekawe. Kapłan? No, może czarodziej? Okej, spróbujemy może... Kurczę, no nie wiem. A, chciałbym albo to, albo to, albo to, albo to. Dobra, niech będzie ten. Ale znowu, <laughs> nie wiem, dobra. Może jednak wezmę kapłana, to zobaczycie, bo to pewnie będzie taki standardowy DPS. Ja bym chciał coś jednak do... W co mam celować? A, to są nasze atrybuty, to jakby te atrybuty są chyba mało przydatne. Ale nie, chwila, to jest broken. Żeby to mi pokazywało atrybuty, których ja potrzebuję. Tak, rozsądek, charyzma i siła. Wow, siły potrzebuję? Serio? Moc fizyczny? Wow. No, tego się nie spodziewałem, ale no, w takim razie okej. No do zręczności. Zręczności nie potrzebuję. Chyba do charyzmy. No to to jest tylko jakąś jedyną sensowną opcją. Jakby tutaj możemy sobie rzucać na nasze statystyki, ale jest tylko kilka ich schematów, <laughs> także nie wiem, broken to jest moim zdaniem. I w ogóle nie lubię takiego systemu punktów, że coś od nas zależy. Znaczy, może inaczej, bo to nie jest złe, że jakieś statystyki od nas zależą, ale jakoś nie czuję tego, żeby to, że nie wiem, wrzucę 5 czy 6, albo że ogólnie dam 12 w tą statystykę. Jakoś nie lubię tego, wolę, żeby to gra sama przyznawała według tego, jaką klasę wybrałem, a ewentualnie, żebym to ja wybierał tylko umiejętności. Ale no trudno, niech to będzie jak jest. Co to kurwa za włosy? Nie ma jakichś takich bardziej normalnych. Nie wiem, dobra, to jest jeszcze już jakieś takieś. To jest dziwne, to jest dziwne. Nie wiem, długie są spoko na ogół, ale w tej grze są jakieś dziwne. Długie. No, co jak co, ale według mnie to długie włosy nie są. O. No, niech będzie. A mogę na przykład... O, właśnie o to mi chodziło. Żeby ukryć pancerz, żeby widzieć, jak te włosy się układają. Niech będzie taki ciemny brąz. Kształt głowy właśnie, naturalnie długo, jak to długo, nie rozumiem. Płaski, pełny. Nie wiem, dobra, niech będzie naturalny. Oczy. Ślepie elfie. Nie, to wygląda dziwnie. O, ranne. Nie, no, niech będzie naturalne, a ich kolor niech będzie... O, dziwne kolory mam do dyspozycji. A no w końcu inna rasa może się czymś charakteryzować. To niech będzie czerwone. Brwi.
No niech będzie aktualizacja elf. Chyba jakaś pomyłka się wkradła. Okej, to mamy jakieś makijaże. O, tak, zestarzejmy swoją postać, genialne. Kolor, z czego kolor? A, skóry, tak? Nie wiem, ten jest okej. Tatuaże. O, można mieć jakieś pojebane tatuaże. A właściwie bym chciał, bo zawsze robię swoją postać taką nieskazitelną. To teraz może zrobimy coś takiego pojebanego. Na przykład taka pół twarzy. Co? Mocno ubrudzony? Nie. Myślałem, że to są poparzenia. Ale... Nie. Właśnie, coś takiego na oko jedno. Tak ogólnie na pół twarzy bym chciał. Delikatny makijaż. Co? Dużo makijażu. Czytaj tapeta ultra hard. No to jest chyba najbliżej mojego pomysłu. Kolor jaki by temu dać. Może coś takiego białego? Nie, biały wygląda dziwnie. Czarny? Już lepiej. Dobra, blizny. Jakoś mnie blizny nie jarają, chociaż może sobie tak śmigniemy prawe oko. I do tego dodamy o, w ten sposób. Że jakby tylko nasze jedno oko działa. O Jezu, skalowanie twarzy. Nie, nie, nie. Ja jednak podziękuję. Szczupły. Dobra. Albo dobra, może jednak pobawię się w to. To ten odcinek przeznaczę na edytor. Jeszcze zobaczę, jak tam z czasem. Dobra, szerokość głowy. Chyba wąs im węższa, tym jakoś bardziej ogarnięta. Wysokość. Nie wiem. Wydaje mi się, że w tą lepiej jest. No ale no nic. Dobra, długość szyi. No takie będzie optymalne. Wielkość oczu. Te oczy i tak są jakieś przejebanie duże, aż za. Wysokość. <laughs> Jezus Maria, to zawsze mnie rozpierdala, jak tak się fajnie postaci ruszają jakieś takie mega, nie wiem, no rzeczy, które po prostu normalnie ruszać się nie powinny. Zawsze mnie to tak trochę przeraża. What the fuck, brwi mogą wystawać przed włosy, to wygląda tragicznie. Wysokość. No jak na razie widzicie, edytor jakoś, no jest rozbudowany, ale też mam wrażenie, że niby wnoszę jakieś zmiany, które mało zmieniają. A no dobra, wysokość nosa. Troszeczkę niżej. Szerokość grzbietu, to powinno być, o, idealne. To od boku będzie widać.
O, myślę, że tak będzie ok. Taki trochę zadziorny. Dobra, dalej. Wysokość nozdrzy są ok. Długość nosa też jest ok. Szerokość ust. No niby można trochę poszerzyć. O, trochę niżej, żeby były. I pełność. Nie no, nie takie. O, może będzie taka. <laughs> Dobra, może jednak takie. Szerokość szczęki, no to jest... Niech będzie wąska, wysokość szczęki. Niech będzie niska. Znaczy mała. Wielkość policzków też takie ściśnięte. Dobra, figura. To już było. Skalowanie ciała. Długość stóp. Serio, aż coś takiego jest? No nie wiem. Znaczy powinny być małe. Czy też tak nie bez przesadnie. Ale tu widzę, że... Dobra, to najmniejsze będą ok. Masywność stóp. To decyduje o naszym wzroście bardziej. Dobra, to niech będzie taki rozmiar stóp. Też niech będzie. Umieśnienie nóg. Serio. Chwila, jak to od przodu wygląda umieśnienie nóg? O, jestem pokerem. 10 godzin na siłce. Tak. Długość. Nie no, nie zrobimy takiego wielkoluda. Chociaż to niby wysoki elf, ale te proporcje moim zdaniem takie mniej więcej ludzkie powinny być zachowane. Jezus, jak to przerażająco wygląda. Masywność dłoni. Nie, to będzie kapłan, to nie ma być takie hardkorowe, to ma być właśnie taka wątła osoba, moim zdaniem przynajmniej. Długość ramion, chwila, ramiona normalnie sięgają tak plus minus do, no to okej. Wcięcie w pasie. No talia powinna jakaś tam być. Obwód w talii takie trochę osowate, niech to będzie. Chociaż też trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Głębokość klatki piersiowej, że to niby co robi. Obczajcie to. To wygląda przerażająco. <laughs> No dobra, ale gdzieś tyle. Tak będzie chyba optymalnie. Szerokość klatki piersiowej, no to nie powinna być zbyt szeroka. Szerokość barków tym bardziej. Chociaż znowu wyjdzie mi taka osoba niedojebana może, ale no <laughs> dobra, trudno. Długość paznokci, serio, da się przedłużać paznokcie. Tipsy se kurna zrobimy. O kurwa. Level hard, no. Nie, ale takiej wiedźmy nie chcę zrobić. Chcę raczej zrobić taką, o Jezu, ładnie wyglądającą laskę mag. Rozmiar piersi. No spodziewałem się, jak że jemnę na maksa, to że po prostu aż ją przewrócą, ale no nie, <laughs> no, też. No dobra, nieważne. Nie wiem, co myślałem. Co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia. Wiem, że tu są jakieś tam duperele, ale te jakby początkowe przeważnie są dobrze ustawione z tego, co pamiętam. Okej. Co tu się <laughs> działo z tym tekstem? Imię postaci niech będzie Integra Helsing. Nie da się, dobra. Altegra. Da się? Chyba się da. No i mamy poziom pierwszy wspomniany. O, dopiero 12 minut minęło. Także gites. Okej, pierwsza wstawka filmowa wnosi...
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
Tak, to jest moim zdaniem dziwny pomysł, że jakby mamy tutorial
Podejdź do szeregowego Wilfreda. Dzięki.
wpisany.
Wciśnij F, stojąc blisko niego, by
Kiedy zobaczyłem, jak Dracolich atakuje
Szukam
zacząć rozmowę.
statek, obawiałem się, że nikt nie przyjdzie.
przygody i bogactwa. Niech będzie, nie wiem.
Mogę
Ścieżka zadania prowadzi do kolejnego z twoich celów.
Tak, tu mamy taki bardzo tutorial. A, chwilkę, bo tam była chyba skrzynka z tego co pamiętam, jak kiedyś grałem. Z której mamy podnieść rzeczy.
Wciśnij F, by wejść w interakcyjne na mapie oznaczają cele zadań.
Ja pierdolę, jak to się nanosi na siebie dziwnie. Ale no nic, za szybko widocznie przechodzę tutorial. O, mam jeszcze nawet kopytka znajomych kątem oka zobaczyłem. No i roga, o. Spoko. No kiedyś to właśnie graliśmy przez pewien czas, w większości osób się to nie spodobało z moich znajomych. Ale no, gra jest darmowa, więc nic nie zaszkodzi sprawdzić, czy wam się akurat nie spodoba. O, tutaj coś jest jeszcze. Bo moim zdaniem gra jest naprawdę ok, tylko po jakimś czasie jest nużąca.
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek. Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć. Wciśnij klawisz F2, by przełączyć tryby kursora i myszy.
Co? Jak to tryby kursora i myszy? Klikam i się nic nie dzieje.
Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
Chwila, F2? No F2 i nic. Okej. Mamy tak trochę... Ta gra jest tak stylizowana troszeczkę na takie...
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
na Guild Warsa jak coś. Plus jest taki bonus właśnie, że jak stoimy przy ognisku, to nam się regeneruje HP i jakieś tam różne duperele. Mamy tylko tam kilka skilli, mamy uniki, które się ładują w taki sam sposób jak w Guild Warsie.
Dobrze wiedzieć. Powstrzymać główne siły Valindry.
Niektóre postacie, u niektórych postaci...
Do zakończenia walki jeszcze...
Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej.
Boże, nie mogę dojść do słowa, bo cały czas samouczki mnie spamują.
Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
Może uda mi się je wyłączyć, bo to mnie naprawdę irytuje. Coś widzę, że chyba będzie jednak trudno. Nie, to jest zły pomysł. Nie wiem. Nie ma niestety czegoś takiego. No dobra, to trudno. Będziemy musieli żyć z tym, co jest. O, w ogóle rzucam jakieś włócznie. Spoko.
No jak widzicie, ten gameplay jest taki dosyć, no, nie jest jakiś spektakularny, ale też jest moim zdaniem lepszy od tego standardu, gdzie tylko stoimy i klikamy po kolei klawisze, bo to było spoko kiedyś, ale już moim zdaniem to powoli zaczęło być złe i nudne po prostu. A im lepszy jest mechanizm, tym moim zdaniem w ogóle mechanika w grze to jest bardzo ważny aspekt, bo szczególnie MMO, bo to ona właśnie nadaje tak naprawdę chęć gry. Tu jest chyba jakiś NPC, który ma nam pomagać. Chyba? Czy to jest jakiś typek? Nie wiem. Chyba jakiś typek jednak. A mam się oddać do jakiegoś obozu. Nie wiem, dobra. O, tu widzę, że podświetlało mi się, żebym kliknął Y, zastanawiałem się dlaczego. Kliknąłem i znalazłem sklep, tak jak widzieliście. No oczywiście gra jest free to play i z możliwością mikropłatności.
Na szczęście udało nam się stawić opór sił.
Przewodnik awansów wyświetla korzyści z danego awansu.
Dziękuję ci za... Obawiam się, że mam...
Może też proponować ważne zadania.
Okej. No dobra, tam jakieś mega tutorialowe rzeczy nam mówią.
Kliknij prawy przycisk myszy, by użyć drugiej mocy nieograniczonej.
A z tego co pamiętam, to moje prawy przycisk myszy, bo w takim razie kiedyś grałem tym. A to jest ciekawe. Ale no dobra.
Valindra. Nie wiem, jakim sposobem Drakolicz znalazł się w mocy Valindry. Może to wynik paktu z kultem smoka.
O, fajny.
Najważniejsze, dał jego.
Swoją drogą fajny bajer właśnie, że jakby możemy słuchać questa podczas robienia go.
Kiedy
To jest bardzo fajny aspekt, bo nie wiem, spodobało mi się to właśnie w Diablo.
wraca do specjalnego filakterium. Następnie może posiąść ciało innego smoka i odrodzić.
Chociaż no tam było w formie tych takich znajdowanych pamiętniczków.
Dusza tego drakolicza jeszcze nie uleciała.
Szczególnie po prostu myślałem, że dostanę nerdgazmu, <laughs> jak usłyszałem Fronczewskiego czytającego właśnie jeden z tych pamiętniczków.
Próbuję ją uwiązać w tym miejscu. Jeśli dusza nie zdoła wrócić do filakterium, być może uda nam się ją zniszczyć i tym samym wyeliminować potężnego sojusznika Valindry.
Jeżeli ktoś nie wie, to jest to aktor, który na przykład grał w Rodzinie Zastępczej ojca. Nie pamiętam, jak on się nazywał tam. Ale no, ojca tych wszystkich tytułowych dzieci w Rodzinie Zastępczej. On ma świetny, naprawdę świetny głos. Jeżeli jakimś cudem żyliście w bunkrze przez 200 tysięcy lat i nie słyszeliście, to naprawdę polecam sobie go posłuchać, bo jest no jeden z ładniejszych moim zdaniem nawet głosów w Polsce. Dobra. Mamy tutaj zebrać strzały, dopiero teraz to ogarnąłem. Jak widzicie, nie wiem, quest tracking jest na dobrym poziomie. Wyświetla nam to wszystko na mapie, nie jest to jakieś niezrozumiałe. Także jak najbardziej na plus.
Też ciekawostka, możemy skakać, jej. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale jak nie da się skakać, to jestem smutny. <laughs> Dobra, ale jeszcze coś chciałem powiedzieć. A, wiem. Dotyczące tego, jak tutaj wyglądają instancje, bo to jest na pewno dosyć ważne w grze MMO. Przynajmniej takie jak ta. A więc pamiętam, nie wiem, co z tego zmieniono, także troszeczkę będę opowiadał o tym, jak było dosyć dawno temu. Ale jakby nie dość, że są instancje zrobione przez twórców gry, to każdy jakby normalny użytkownik może stworzyć sobie własną instancję. One są punktowane według użytkowników, jakby są na przeróżne levele. Dosyć całkiem fajny pomysł. Jest jakby tego właśnie edytor. Każdy może sobie zrobić własny... O, skrzynka. Każdy może zrobić sobie własne tam, to może zostać oceniane. No, bardzo fajny motyw. Tylko niestety, jak to bywa na początku gry, bo to było dosyć no świeża gra po prostu, jak ja w to grałem. I tak naprawdę najlepiej oceniane mapy na właśnie stworzone przez użytkowników były po prostu słabe i nudne.
Musimy
Na pewno dało się bez problemu. Chwila, co mam zrobić? A, no nie chcę z nim rozmawiać, na miłość boską. Chcę wsadzić do jakiejś skrzyni. Czy tam beczki. Tutaj, tak? Tak, dobra. Były po prostu słabe i bardzo łatwo było je odróżnić od...
Dziękuję ci. Coraz więcej nieumarłych atakuje Neverwinter. Napływają z zamku Never i szturmują most Drzemiącego Smoka.
Boże, to jest takie denerwujące, jeżeli ktoś...
Jeśli most zostanie
Okej, mogę go wyłączyć, dzięki Bogu.
Naciśnij Q, aby użyć pierwszej mocy
Okej, jeszcze może w takim razie w drugim odcinku poświęcę go po prostu na to, jak wygląda tutaj instancje. I to będzie tak naprawdę na tyle z Neverwintera. Jeżeli ktoś z was będzie chciał w niego grać, to no po prostu no, niech go pobierze, bo gra jest darmowa, nie ma moim zdaniem potrzeby robić z niego i gameplaya, skoro jest darmowa. Okej. I w ogóle powiedzcie, co myślicie o takiej serii, że po prostu będę szukał gier, które jako tako nadają się do gry i są free to play. Okej. Mamy tutaj jakieś masę nieboszczyków.
Trochę tutaj animacje mam wrażenie, że są broken. Tak dziwnie to wszystko wygląda. Że bieg i tak dalej jest spoko.
Witaj ponownie.
Nie mają się czego czepiać.
Wyglądasz o wiele bardziej bojowo niż wtedy, gdy fale wyrzuciły cię na brzeg.
Znowu do widzenia z dialogiem.
Mówiłem, że...
Nie chcę słuchać, bo to mnie strasznie rozprasza. A tutaj mam wejść? Tak.
Kliknij lewym przyciskiem myszy widoczne miejsce, by się do niego udać.
Okej. To jest chyba właśnie cała mapa gry, ale wbrew pozorom nie jest ona jakaś taka mała. Z tego co pamiętam, no do przejścia lokacji do lokacji nie było. A, dobra, chwila, bo to... Tak, pamiętam, jak, że też się nabrałem na to, że <laughs> właśnie czekałem w tym momencie na to, aż mnie przyniesie, a gra mnie nie przynosiła, tylko po prostu chciała, żebym wybrał lokację, do której mam się przenieść, a ta taka mgiełka leżąca na ziemi to jest...
Kliknij dwukrotnie dowolny kierunek, by uniknąć ataku nieprzyjaciela.
Oj, dostałem i tak? Nie wiem jakim sposobem, ale no dobra. Okej, mamy używać teraz tych uników.
Uwaga! Łucznicy!
Okej, gra nas trochę próbuje nauczyć. Także spoko. Okej, my tutaj... Dobra, to może przejdę tego tutoriala.
Nie możesz wykonywać manewru defensywnego przy niskim poziomie wytrzymałości.
Wciąż nadchodzą!
No tak, no to ja rozumiem. Jak najbardziej logiczne. Mamy taką staminę, która się zużywa. Jeżeli ona się zużyje, to nie możemy... Zużyje, to nie możemy używać odskoków. Okej. Skille, jak widzicie, też mają cooldown. Jest bardzo podobny tak jak w GW, tak jak mówiłem. Nie ma many, są cooldowny. Z tego co pamiętam, chyba też tak właśnie jedna klasa miała... Chociaż nie, tutaj wszystkie klasy są na takiej zasadzie, nie ma takiego wyjątku jak w Guild Warsie. Okej. Dobra. Też jak coś to niby jest ten targeting, to mam to takie kółeczko na środku. I jeżeli myślicie, że jakoś, nie wiem, celuję idealnie w tych mobków, to nie, mam takiego aimbota, tak to najłatwiej określić. Jeżeli nakieruję na kogoś, to automatycznie nie da się chybić praktycznie. Wszystko leci idealnie w niego. No ale jest tutaj całkiem spoko. Ładnie się przebijamy przez to. Jeszcze może pokażę wam w tym drugim odcinku, jak mówiłem, instancję. Przemogę się i wbiję na tego swojego Tifa.
Co tu się dzieje na 9 piekieł?
O, ten akurat jest już mocniejszy. No to może użyję na niego tego czegoś, co tam zadaje więcej damage'a w niego. A nie, ja się po prostu wtedy leczę, dobra. Sorry, pomyliło mi się. A nie chciało mi się czytać. I mam teraz efekt tego.
Mamy syndrom upgrade jak najbardziej.
1, aby użyć pierwszej mocy dziennej.
Okej, a co robi? Znaczy wiem, że tu zaraz będzie boss, także nie opłaca się używać teraz tej mojej super mega promocy. Tylko poczekać i użyć ją na bossa.
Moc dzienną, gdy wartość twoich punktów akcji osiągnie 100%.
Tak, nasze jakby mamy coś takiego jak punkt... O Jezu, użyłem tego przez przypadek. Aha, dobra, po prostu zlatuje z nieba jakiś typek, który... Okej, no dobra, niech będzie. Ale widzieliście, no to jest jakaś taka nasza jakby elitka z Guild Warsa, tak porównując. Sorry za te porównania, po prostu jest mi łatwiej. Tak, to jest jakiś element fabuły, której nie chcę. Nie mogę tego pominąć. Sorry, napiję się jeszcze, bo teraz umrę. Oh, od razu lepiej. Dobra. Jeżeli zadajemy autoataki, chyba ogólnie jakiekolwiek ataki, to nasza jakby właśnie jedna statystyka się ładuje. Jeżeli załaduje się na maksa, to wtedy automatycznie przysługuje nam ta moc dzienna, jak to jest chyba nazwane. No jak widzicie, każdy ma oczywiście ją inną, można je jakby rozwijać i w ogóle. Dobra, ucieknę, a nie mam wytrzymałości, no dobra. Ło. No, dosyć szybko się u mnie ładuje ta moc. Drugi raz mogę jeszcze użyć. Jest dosyć dobra wbrew pozorom. Myślałem, że będzie dosyć bezużyteczna. A jednak coś potrafi zrobić. Dobra.
Przepraszam.
Dobra, ty sobie tam umieraj. Okej, mamy jakąś cutscenkę. Mogę ją też pominąć? Nie za bardzo. Czy mogę? Mogę. Dobra, to zarąbiście. Okej, i to będzie chyba tyle na pierwszy odcinek. Przeszedłem samouczek. No dobra, no jesteśmy. Okej. Dobra, to wiecie co? To by było tyle jak na ten odcinek. Także jeżeli się podobało, to proszę tam zostawić jakiś ślad po sobie, jakąś łapkę, jakiś komentarz. Dzięki wielkie za oglądanie i cześć!